Cześć, z tej strony Mafia Traktor i witam Was w kolejnym odcinku na kanale MineFarm. No i dziś będziemy robić od orywki od granic, więc idziemy do 60. Wchodzimy sobie. Palimy. Jedziemy. MineFarm. Czemu nie słychać głosu? Dobra, jedziemy pod Gdzie one są? Chyba tutaj. No, tak są. Dobra, trzeba jeszcze to. O, myślałam. Dobra. Tutaj. Podpinamy do góry. Jeden. Jedziemy. Nie, dobra, to nie, od tego zacznijmy. Do kukurydzy jakieś pole. O, też masz. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Opuszczamy. I rura. W ogóle to jest taki. Ej, ziemniaki.
Jedziemy, dobra, o daszek. Tych drzwi nie da się otworzyć. Nie wiem czemu.
O kurczaki.
Tutaj ruszyłem. Kiedy? Żebym się nie patrzył.
A już ten Mafia Traktor zapomniał powiedzieć, że ja jestem nie
A no. Tam pod sklepami to nic nie widzi. No to mamy. No.
Ogólnie ta mapa ma to do siebie, że ma bardzo długie pole.
No.
Także trochę Mafia Traktor będzie jechał.
No właśnie.
Ale tak jak Mafia Traktor mówił, to są tylko to od orywki od miedzy,
No.
czyli granicy pomiędzy jednym polem a drugim.
No właśnie.
Także dwa tylko objazdy już zrobione, tylko jedno pole.
No. Jeszcze drugie i trzecie.
Ten odcinek powinniście dostać o 16:50 może, chociaż nie, bo 20 minut. Odcinek musi być długawy. To o 17:00 powinniście dostać. Jeszcze nie zrobiłem tego, żeby było słychać ciągniki. Nie wiem jeszcze jak to. Muszę sobie posprawdzić poza odcinkiem dźwięki, jak poustawiać, żeby... No jaka głośność była otoczenia i tych rzeczy.
No ktoś ma po kukurydzy.
Bo raz nagrałem odcinek początkowy, to było wszystko tak głośno, że mnie w ogóle nie było słychać. Więc ja się w ogóle przybliżę do mikrofonu, żeby łapię. No więc dlatego trzeba będzie jeszcze to poustawiać i wtedy będziecie słyszeć wszystkie dźwięki. No tak to tak nie, w ogóle nie słychać. A jak to naprawię, to będziecie słyszeć. No i w ogóle fajne teksturki ma na kukurydzy. Pokaż tam.
Takie o.
No i po orce też jest fajne.
Druga pośrednisko takie. No to stoi, a po pszenicy i różnych takich.
A tutaj tak.
No.
A zobaczcie po orce.
A po orce takie o.
Tak o. Damy do 60, bo szkoda czasu. Mafia Traktor. Mylą mi się te.
To, że czekaj.
No też się nie wiem trochę. Nie
No, przed odcinkiem to <laughs> nie mogliśmy ustalić, co ma Mafia Traktor powiedzieć na samym początku. <laughs> Cały czas zapominał mojego, no tego jak się kanał nazywa. I nawet to oranie idzie. Co nie?
No. Chciałbym. Ja tak kiedyś wziąłem. Kurczę. To nie wiem, czy pociągnę. 60. Nie, to problem.
No.
Będzie musiał zostać. Sobie.
Nie wiem, czy Mafia Traktor będzie od wszystkiego do rywki robił w tym odcinku. Chyba nie, bo chyba raczej nie zdąży.
Żeby teraz się 60.
Co, czemu na tym obrazku... A, nieważne. Bo ten mod ma zepsute właśnie to, że na tym obrazku w lewym górnym rogu nie widać pługu.
Ale który mod? A ten?
No na pół.
Fajnie jechać z tamtej w sumie. Stronie, do przodu, cyk, no.
Myk Jak to mówią.
Dobra. Opuszczamy.
A u mnie odcinek się powinien pojawić o 17:50 albo 18:00. Jeszcze nie.
Dobra, to mam dorywki od tego, to mogę być za jedną skibę. Dobra.
Ja będę w moim odcinku talerzował. I innego już nie powiem. Odcinek z Minecrafta nie wiem, kiedy się pojawi, ale będzie to 50 dni hardcore może. Tylko że najgorsze jest to, że żeby do Minecrafta było dobrze, to muszę zmienić rozdzielczość i do farminga, żeby było dobrze, też muszę. No. A ty Mafia Traktor, weź się przybliż, bo cię wolno będzie. To się w ogóle coś wypowiadaj, bo to twój odcinek da.
Plec. Tyle. To jest też chyba kukurydzy. Nie wiem.
Proszę patrz.
O, jakie drzew. Nie przywalisz mnie.
Tutaj szybko poszło to.
No bo tam to jest drzewo, to było daleko. I ten.
W ogóle moc zakopywania jest ten, nie? Nie przydaje, bo na innych sobie graliśmy, orałem sobie czwórkami, to co minutę musiałem wstawać, bo się
Ale ogień z rury jest.
No. To nie jest takie tragiczne.
Chociaż nie czarny, ale na jednym czym sobie grał, to ogień z rury aż czarno szło. Ten tu nie taki o. A teraz to tylko szary. I jeszcze to moje. No to będzie.
W sumie to za bardzo nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi, ponieważ o 18 muszę iść po coś na dwór, także już nie będzie tak, więc nie wiem dokładnie, może o 17:20, choć, dobra, będzie taki próg, 16:50, a 17:30. Odtąd dotąd może się pojawić odcinek. I raczej jak odcinki się będą pojawiały, to właśnie o takich godzinach.
Nie, to się zakopiemy.
No to nie ma jeszcze.
Co mówiłeś?
To jest łańcuch. My mamy mod na łańcuch.
Teraz tam muszę zakopać. To jest najdłuższe pole. Teraz. To w ogóle nie wiem, to jest członka. Żeby to płot sobie nie walnąć. Bo żeby go nie podorać, bo się wywali jeszcze.
No. I by był problem. Nie dożysz tak idealnie.
Chyba od płotu.
No to było.
No, można tutaj chyba takie jeden.
30, ale musisz na traktor mówić trochę głośniej, bo nie wiadomo, czy cię słychać. Tak ci mówisz, że
Trzydziestka będzie palona. Przez grabarkę.
jakiś ręczny możesz przetapać. I ta 30, to zanim wystartuje, to jakaś minuta.
Pół godziny.
Nie.
Przepraszamy widzowie, że się nie dograło do końca, ale zabrakło mi miejsca na dysku, więc dogrywam to. Tutaj ten Mafia Traktor dokończył oranie, więc nic ciekawego tutaj nie było. I pożegnaliśmy się i no i to było tyle, więc cześć.